Schowałeś do kieszonki? Co ważne.
Ta, ta. Znaczy tego Jupitera, no bo wszystko inne.
O.
Jak krew. No ale dobra, jest Jupiter z...
No, szkoda. Szkoda. A spell jest dobry?
Hmm.
O, ale
On w Gunsmithie powinien być, nie?
Co?
W Gunsmithie powinien być.
Gdzie powinien być?
W Gunsmith do budowania, nie?
Tak, tak, taki żółty.
O, o.
Do tego też jest potrzebny płynny reaktor?
Tak.
A do którego jest krój materiał reaktor?
O, o.
To żadnego synku.
Do tego też jest potrzebny.
W Gunsmithie powinien... Jupitera, no bo wszystko inne. Ja pierdolę.
Co, co jest?
Sprzedałem go.
Jak to?
Co jest?
Dałeś, kliknąłeś sell?
Tak. Nie, nie mogłem uwierzyć i ten, i nagranie sobie sprawdziłem.
Co się stało? Co się stało, tato?
Powiedz mu, że masz kolegę, który jest upośledzony.
Spoko.